Witam ponownie. Słuchajcie, postanowiłem jeszcze parę shardów otworzyć, a to dlatego, że um, dzisiaj wieczorem będę miał gości. E, siostra z dziećmi przyjeżdża, e, raczej na dłużej u mnie zabawią. W domu będzie trochę zamieszania, e, przez co raczej prędko nie będę miał spokoju, żeby cokolwiek nagrać. Um, dlatego pomyślałem sobie, że skoro ostatni dzień gdzieś tam jakiegoś takiego luzu na przynajmniej parę tygodni, to chociaż, to chociaż jeszcze go jakoś uczcimy. Spróbuję nagrać jakiś szybciutki opening przy okazji drugiej, jakby, bo teraz jest Champions Chase, jeszcze będzie Summoning Event i wtedy będę otwierał sakredy i woidziki, jakie uda mi się nazbierać do tego momentu. Spróbuję to nagrać, jak będę miał możliwość, a póki co, a póki co zajmiemy się tym, co mam tutaj. dwanaście szardzików, niedużo. Może się uda chociaż jeszcze jednego epika fa fa jakiegoś fajnego trafić. Kto wie. Hmm. <laughs> O kurwa! I cały misterny plan, plan w pizdu. I teraz nie wiem, co ja będę teraz składał. A najlepsze, że dwóch postaci mi brakuje do fuzji. Mam już jednego epika sobie sfuzjowałem, drugiego mogę w każdej chwili, no ale nie mam czasu, no bo będziemy robić fuzję Krasnoluda. I brakuje mi dwóch rarek do kolejnych dwóch epików. I Razin się trafił. Nie mam pytań. <laughs> Nie wiem, co zrobię. Nie wiem, co zrobię. Nie wiem, co zrobię. O, rady. No to teraz tak, mamy... Wiecie co, bo najgorsze jest to, że u mnie ciągle jest niezrobiony um, ten z poprzedniej fuzji e, Astralon. Ciągle czeka. Ciągle, ciągle Astralona mam niezrobionego. Także Astralon ciągle czeka w kolejce. Astralon ciągle czeka w kolejce. Teraz Deacon mu się wciął e, przed niego. Będzie ten krasnoludek prawdopodobnie jeszcze. E, jak uda mi się uzbierać wszystkie postacie do niego. No i kurde, teraz jeszcze Razin. Także oj, Astralon sobie poczeka dużo dłużej niż, szczerze mówiąc, myślałem, że będzie następną postacią, jaką zrobię, gdy go zdobyłem. Jak widać, nie zanosi się. Prawdopodobnie już dwa, dwa miesiące w plecy będzie miał, może dłużej. Ojeju. Ale wiecie co, nie byłem pewien, czy dobrze robię, ale zamyślałem, co to dziewięćset G... Nie wierzę! <laughs> Co tu się odpierdala? Pięć nie!
<laughs> O kurwa nie, dwa super epiki wpadły i dupa blada i nie wiem co, nie wiem co będę rozwijał. Wiecie co, bo odłożyłem sobie surowców na dwie, na, na wymaksowanie dwóch postaci, no to, no to, no to sobie myślę, e, luzik. E, jeszcze na trzecią się w tym miesiącu przynajmniej uzbiera, albo nawet, nawet ten, może więcej. Nie, nie przewidziałem, że... E, o kurwa, wiecie co? Kurde, sporo legend wpadło jak na takie konto. Nie mogę powiedzieć, że całkiem free to play, bo parę groszy wydałem, ale wiecie co, ja głównie wydaję książki na, tak naprawdę na, przepraszam, kasę wydaję na książki, jeśli już. E, także nie na postacie, także myślę, że te dropy mi tu... Prince Kaimar. O nie, i co teraz? Atakuje wszystkich i tru-, truje. Atakuje wszystkich, usuwa buffy i usypia. Resetuje cooldown wszystkich skillów sojuszniczych. Speed na arenie trzydzieści procent. Kaimar, co żeś narobił? I co mam teraz zrobić? <laughs> Mam Razina, mam Kaimara. O nie, to, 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 wiecie co, to jest jakaś masakra. Ja e, e, <laughs> nie spodziewałem się, dobra, nie spodziewałem się tego. Nie spodziewałem się tego, co tu się wydarzy. E, ale wiecie co, tak z czystej ciekawości. E, ten jest z shardu. Fuzja. Ci są z shardów, czyli trzech mam z shardów legendarnych czempionów. Eee, duplikat tego jest z shardu, czyli czterech. Tu jest fuzja. Czyli jeżeli się nie mylę, cztery legendarne, cztery legendarne czempy trafiłem do tej pory z shardów. A to jest czwarty chyba miesiąc w grze? Dobrze liczę? Raz, dwa, trzy, cztery. Piąty. Piąty. Kurde, yy, ale dopiero się zaczął. Dopiero się zaczął piąty miesiąc w grze. Ja pierdzielę. E, tu dojechałem chyba. I mam, e, i mam cztery legendarne postacie z shardów. Orzesz, orzesz. I chyba drugie tyle z fuzji i e, innych takich. E, o rety, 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 rety. Wiecie co? Nie, nie. W szoku jestem dalej, co po tym, co, co się wydarzyło. E, szczerze mówiąc, liczyłem po cichu na jednego epika, żeby punktów dozbierać. Bałem się, że nie będzie żadnego, tak? No i że dozbieram sto dwadzieścia punktów, będzie mi smutno. E, ale nie przypuszczałem, że, że się uda dwie legendy trafić. I to wiecie co? Dwie fajne... Jeszcze nie trafiłem żadnej bezużytecznej legendy. Najgorsza legenda, jaką trafiłem, to jest e, Garok.
Eee, Brago jest super, tylko że trafiłem duplikat, tak? To jest problem. Nie jest problemem jego siła i przydatność, tylko to, że już go miałem. Eee, no, czyli tak naprawdę najsłabszą postacią, jaką trafiłem z legend, jest Garok, ale nawet nim grywam czasami, przynajmniej na arenie e, i w niektórych lochach. E, także, kurde, wiecie co? E, dobra, nie będę przedłużał tego nagrania, bo dwanaście shardów, a ja będę dwanaście minut zaraz gadał. Ale cieszę się bardzo, cieszę się bardzo. Także w końcu przy razie dwa na niebieskie poczułem się, jakby było raz dwa na niebieskie, bo zwykle pewnie, pewnie wielu z Was ma to samo co ja, że jak jest razy dwa na niebieskich, to nie trafiam nic, a potem jak są pojedyncze rejty, to y, czasem się na nie, w niebieskim coś trafi fajnego. E, tak do tej pory zwykle miałem. E, no te, to jest chyba pierwsze takie razy dwa na, na Ancientach, że mnie taka niespodzianka spotkała, także nie wiem, cieszę się bardzo, cieszę się bardzo. E, kurde, to wam naprawdę, wam tym bardziej teraz szczęścia życzę. Obym całego nie wyczerpał. E, trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia.